Cześć! To ja, Oliwier. Dzisiaj o zabawkach. Drużyna Oliwierowa Zabawkowa. Zapraszam! A najpierw zobaczycie moje dwie zabawki. Zaprezentuję Wam. Oto pierwsze. Tangram. Ten tangram ma instrukcję, z której budujemy potem różne budowle, jak na przykład ta. Ta budowla nazywa się latarnia. I potem, jeśli chcemy zakończyć zabawę, robimy budę na tym obrazie. Nie jest skomplikowana, ale układa się ją dokładnie o tak, o tak, o tak i voila! A tu z kolei jest zbudowana z klocków kobra. Tu jego ogon może machać za pomocą takiego czegoś i ma kaptur jak prawdziwa kobra. Au, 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 au. A tu mamy jej paszczę. Ma tu kły jadowe i patrzcie, co ma w środku. Jęzor. Tak, to jej język. Umie kiwać głową do góry, tak o i do dołu. Ale również ma czerwone oczka. O, patrzcie na jego rzęsy. Powiem wam ciekawostkę o kobrach. Prawdziwe kobry mają łuski nad oczami, zwanymi okularami. O, patrzcie, tu ma jeszcze kły. I tu ma jakąś mitologię.
Okej. A teraz zobaczmy inne dzieci, które wysłały mi filmiki z swoimi zabawkami. Zapraszam! Zestaw chemiczny Emilki.
Moją ulubioną zabawką jest zestaw chemiczny. Tu mamy okulary i lejek i taka łyżeczka do mieszania. I jeszcze mamy taką łyżeczkę, którą się wkłada na przykład mąkę. I tutaj mamy jeszcze mikroskop, przez który można oglądać różne małe rzeczy.
Misio Maj i coś na paluszki.
Mój ulubiony misiaczek. Bardzo lubię się nim bawić. Jest bardzo milusi, mięciusi. Jest moim ulubioną zabawką. A to jest moja druga ulubiona zabawka. Ona ćwiczy paluszki. Bardzo też lubię się nią bawić. Jest bardzo fajna, bardzo fajnie strzela. Jeszcze lubię nią tak bardzo się bawić. Ona bardzo dobrze strzela. Taka miła jest. To są moje ulubione zabawki.
Puzzle Wiktorii. Zabawki Nikoli i Oskara. Zobaczmy, czym się bawią. Książka, auto, pluszowy miś, lalka Zosi. Dziękuję za wszystkie wasze wysłane filmiki. Bardzo dziękuję. Byliście odważni, prawda? A teraz zobaczmy, czym się bawi moja siostrzyczka. Pluszaki Amelii.
Jak widać, każdy lubi coś innego. Tak. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba i lajka. No to pa, dzieciaki, uhuecho. Wita, łuśtiśkić. Oj, zapomniałem. Następna akcja już wkrótce. Za wysłane filmiki wam dziękuję. No to pa, uhuecho. Witam, uściski. Oliwier uczy dzieci.